Z biegiem czasu życie przestaje być proste Nie jest tak łatwo jak mogłoby się wydawać Oj nie Ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle Udawać, że jest dobrze Nie ma zapasu sił chęci Zaczynamy się różnić Przestajemy na tych samych falach nadawać Wydaje się nam, że wiemy, co się święci, a to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać. opadać. Dla jednych życie na ziemi to piekło, dla drugich to wymarzony Eden. Mimo że docenuję jeszcze daleko szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem. Lata uciekają jak piasek przez palce. Cieszę się, że mogę powiedzieć, kocham cię, tacie i matce. to mam pięść, dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, wiem łatwo powiedzieć. Ale lepiej mieć nadzieję niż siedzieć i nic nie mieć. Chciałbyś nie wiedzieć, a najlepiej zniknąć. Mam klucz na ciebie, choć naprawimy wszystko. Choć naprawimy wszystko. Naprawimy to, naprawimy to Naprawimy to Naprawimy to Tak byśmy mogli znowu budować Naprawimy to Tak byśmy mogli zacząć od Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli Te przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się coś naprawimy to Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli Te przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się coś naprawimy to Mocy, która by nam tu mogła nadzieję odebrać? Bo nie znacie wcale, man, że nie możemy czasem przegrać. By potem wygrać, po upadku stać, żyć dalej. Cieszę się tym, co masz, chłopaku lepszyć medale. Nie zawsze wspaniale jest w życiu, a w naszym państwie szczególnie. To całe zależanie to test. Jak mamy tu przeżyć, to przeżyjmy wspólnie. Razem tu zdecydowanie więcej działamy gdzie razem zdur. Zasypują nam głowę, bo każdy chce żyć jak król. Wspominające społeczeństwie yeah. It's punk Nie mówię cóż o człowieczeństwie Żyjemy w kraju, gdzie naprawić coś jest ciężko Ale damy radę, pomału koleżko uwierz to Wpadłeś w krzydła, bo ktoś narobił bydła Tak bywa, czas na to być, to ty złapał za skrzydła Nieważne jak jest źle O to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te Przeżyjemy to, myślimy w ręce życie Zaczniemy budować podstaw, a się ze coś naprawimy to Nieważne jak jest źle to, że mamy w sobie nadzieję Weźmy w ręce życie, zacznijmy podobać od postaw A jak się coś psuję, naprawimy to Ale musisz jeszcze raz zaufać, wiem, że to trudne Mamy to, czego innym brakuje Nadmiar emocji, by wszystko uprościć Bo moje serce jest pełne miłości Kiedy stwierdzisz, że nie warto próbować Że zbytych fragmentów lustra nie umiesz dopasować Przyjdzie pora, powiem chodź tu Spojrzę ci w oczy i zaczniemy od początku Nieważne jak jest źle i myśli, te przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zacznę budować od podstaw, a jak się zechce coś, naprawimy to, nieważne jak jest źle. A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli, te przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zacznę budować od podstaw, a jak się coś zechce.